Moda to nie tylko ważny element stylu życia, to również wiedza, którą można zdobywać podczas uniwersyteckich studiów. Przekonali się o tym doskonale uczestnicy pokazu zorganizowanego na Kaliskim Wydziale Pedagogiczno-Artystycznym Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Wybór przestrzeni na pokaz nie był absolutnie przypadkowy. To właśnie na tym wydziale od dwa tysiące pierwszego roku istnieje możliwość rozwijania zainteresowań związanych z szeroko pojętą kreacją artystyczną w ubiorze. Pod okiem wykładowców, którym przewodzi profesor Monika Kostrzewa, studentki realizują interesujące prace związane z grafiką żurnalową, projektowaniem ubiorów oraz wzornictwem. Pracownia wyposaża młodych ludzi w podstawową wiedzę z zakresu designu, konstruowania i realizowania indywidualnych wizji stroju. W studenckich formach z łatwością dostrzec można odważne podejście w kontrastowaniu form, zderzeniu barw, łączeniu tkanin. Przyszłe projektantki nie tworzą jedynie okrycia, lecz kinetyczną rzeźbę. Sięgają po rozmaite inspiracje, czasami rzeczywiste, namacalne, bądź artystyczne i abstrakcyjne. Pojawia się zatem z jednej strony sukienka, dla której podnietą stał się samochód marki Chevrolet, z drugiej kolekcje wpisane w figurę elipsy lub połączone z doświadczeniami z obszaru grafiki warsztatowej, a konkretnie akwatinty. Drugą część pokazu zdominowały prace polskich projektantów, z którymi współpracuje butik U N Style, reprezentowany przez Romę Jankowską. Istotnym dopełnieniem modowo-muzycznego wieczoru było sympozjum poświęcone problemom współczesnego projektanta i przedsiębiorcy odzieżowego oraz showroom, który stworzył gościom możliwość obejrzenia z bliska prezentowanych na wybiegu strojów, butów i kolekcji biżuterii.